Cześć, tu Tugon, Kaloszek,
Heja!
Fasty
Witam.
i dharthez.
Witajcie!
Witam na naszym kanale bronies Team kropka P L. Kanał będzie poświęcony tematyce My Little Pony. Będziemy tam wrzucać też swoje gameplaye z gier. Coś z twórczości na pewno, typu grafika, typu muzyka. Mm, Jakiś film na pewno też się pojawią. Może kogoś się da się namówić na vloga. Audiologii też na pewno będą. Yy, To jest, jak już zauważyliście pewnie, taki filmik informacyjny. Chcielibyśmy wam pokazać, kim jesteśmy, dlaczego tu jesteśmy. No i dlaczego założyliśmy kanał. Może niech teraz powie coś Kaloszek.
Yy, tak, konto będzie właśnie, postawi- jak to wspomniał Tugon, poświęcone M L P, ale nie tylko. Ja na przykład mam plan nagrywać audiologii, czasem jakiegoś gameplaya. I Tugon nie wspomniał, że będzie towarzyszy nam także Diktur, który jeszcze nie przeszedł mutacji, ale yy, myślimy, że z czasem do nas dołączy i wesprze nas, nas w tej trudnej sytuacji, w której jesteśmy.
No więc tak, teraz może powie coś Fasty.
Ja tu jestem od wstawiania gameplayów i czasem może fanfików. Tyle.
No i teraz może coś dharthez powie.
A więc tak. Otóż ja początkowo zamierzam, tak jak tutaj wszyscy zresztą obecni, zamierzam dodawać let's playe, które nagrywał będę albo sam, albo tutaj z na obecnymi, ewentualnie z moim kolegą Wojtkiem. Ale jednakże nie zamierzam na tym poprzestać. W przyszłości zamierzam dodać wiele poradników, na przykład jak y, przyspieszyć komputer, internet czy inne takie, lub jak wprawnie rysować wektory w programie Adobe Illustrator.
Dobrze, no to teraz Kaloszek prosił o głos.
Yy, a więc tak, zapomniałem jeszcze wspomnieć, że każda osoba będzie miała tutaj swoją playlistę, yy, muzy- związana też z muzyką, na której będziecie mogli, mogli poznać, jaką ona, jaką ona muzykę słucha i poznać bliżej osoby. I każdy, kto by chciał do nas dołączyć, a ma wystarczające kwalifikacje, wystarczy napisać tylko do nas wiadomość, maila, ewentualnie napisać coś w komentarzu. Na pewno się odezw- odezwiemy.
No dobrze, to, to by było w sumie na tyle. No to ja jeszcze może opowiem o swojej roli. Ja będę generalnie tutaj taką tak zwaną złotą rączką. Będę się zajmował sprawami technicznymi kanału, grafiką, tłem, montowaniem filmów i tym podobne. To w sumie chyba byłoby już wszystko. No, pożegnajmy się. No więc tak, to, to był Tugon, Kaloszek,
Kaloszek.
dharthez.
Fasti, no i Fasti.
I Fasty.
No. E, żegnajcie, do, do usłyszenia.
Żegnajcie.
Na razie.
Nara.